Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta i gminy Tyczyn, zapraszam na niezwykłe spotkanie z dziedzictwem kulturowym Tyczyna.
Wrzesień to od wielu lat miesiąc, w którym obchodzimy w Tyczynie Europejskie Dni Dziedzictwa. Z tej okazji MiejskoGminnyOśrodekKulturyim.KatarzynySobczykwTyczynie oraz Towarzystwo Miłośników Ziemi Tyczyńskiej przygotował cykl filmów spotkań z historią Tyczyna zatytułowany Tyczyńskim Szlakiem.
Mam nadzieję, że z przyjemnością obejrzycie Państwo filmy i wysłuchacie opowiedzianej przeze mnie historii 650-letniego Tyczyna oraz najcenniejszych jego zabytków – zespołu pałacowo-parkowego i kościoła parafialnego.